No witajcie, kochani. Postanowiłam coś do Was powiedzieć, bo ciągle mnie prosicie, że czekacie na film. Ja wiem, kochani, że czekacie. Ja też bym chciała nakręcać, ale uwierzcie mi, ciągle mnie boli, dalej mnie boli. No nie chcę się użalać, taka krótka informacja, dalej mnie boli. Więc, kochani, troszeczkę pochodzę, pofunkcjonuję, gdzieś mi się uda jakieś ciacho upiec, przyjąć gości, przyjąć znajomych, bo mnie odwiedzają. No i oczywiście jakaś tam drzemka po obiedzie. Dzisiaj wyszłam na miasto, bo tam staram się na grupę, więc wróciłam i od razu poszłam spać. I praktycznie od pół do trzeciej to wstałam przed szóstą, więc teraz troszeczkę jestem żywsza, więc mogę coś powiedzieć. No, chciałam odpowiedzieć na pytanie, bo pod filmem, który nakręciłam po szpitalu, tam jest właśnie pokazana <laughs> troszeczkę moja scena ze szpitala. I ktoś mi napisał, że to są bardzo intymne rzeczy i ja nie powinnam pokazywać takie rzeczy. Czy nie powinnam? Zaraz Wam to powiem z mojego punktu widzenia. Ja wiem, że ktoś nie jest taki facebookowy, ktoś nie jest taki odważny jak ja i większość z ludzi, a ja już jestem na YouTubie, taką youtuberką trochę, to ja już przestałam się bać, przestałam się czaić i uwielbiam Wam mówić i pokazywać, co u mnie słychać. Zresztą ja zawsze byłam taka, że się lubiałam dzielić. Są ludzie, że chowają się, jadą na wczasy, ukrywają, kupią sobie coś, to nie mówią prawdziwej ceny, bo się boją, że ktoś coś pomyśli. No niestety ja się nie boję. Ja zawsze się dzieliłam wiadomościami, czy to będzie filiżanka, czy coś, jakaś tam pierdółka, jak ja nazywam, czy drobiazg. Zawsze się dzielę i mówię, zobacz, co sobie kupiłam. Zawsze się cieszyłam, gdzie byłam i co widziałam i z kim rozmawiałam i kogo poznałam i tak dalej. I teraz wytłumaczę tej osobie. No więc tak. Troszeczkę wrócę jeszcze, zanim to powiem na to pytanie, to tak na świetle, że dostałam którąś szansę życia. W 96 roku dostałam taką informację. Skąd? Z góry. Nie wiedziałam, że jestem chora. I poszłam na USG, dowiedziałam się, że mam nowotwór nerki. W 2023 znowu dostałam informację, będąc na wyjeździe i już tak czułam, że jest coś nie tak, że będąc tam zadzwoniłam do domu, żeby mnie już zarejestrowali do lekarza, żeby mi wypisał skierowanie na USG. Kochani, mało nie umarłam, kto wie, to wie. Hemoglobina tak spadła na 3,5, że prawie to już do rana to by mnie nie było.
I do czego zmierzam? No właśnie do tego. Dzielmy się, pokazujmy różne rzeczy. Kochani, teraz jestem po operacji i lekarz powiedział, że za miesiąc mogłoby mnie już też nie być. Tak, dokładnie. Już miałam tyle szans, tyle opieki tam z góry, że jeszcze jestem. Jeszcze mam przedłużone, nie wiem na ile, ale jestem. I jestem wdzięczna Bogu i wszystkim aniołom, i wszystkim tym z góry, którzy czuwali, którzy przyłożyli do tego palec, że jestem. A tej osobie, która tak jakoś tak podeszła sceptycznie, że nie warto pokazywać, właśnie chciałam powiedzieć tej osobie, że warto. A wiecie, dlaczego jestem? Bo doktor, który mnie operował, pokazał film. Ja tego nie widziałam. To ponoć moja ciocia koło Warszawy oglądali gdzieś telewizję, później powiadomili moje dzieci, ale jeszcze wtedy jeździłam do Katowic, więc moje dzieci mi o tym jeszcze nie zameldowały. Dopiero jak Katowice mi odmówiły pomocy, ja zostałam bez pomocy. Zostałam już spisana na straty, na paliatywne, bo powiedziano, że mnie tam nie zoperują. A wiecie, co to znaczy? A ja już byłam w takim stanie, że czy chciałam, czy nie chciałam, chociaż też na początku się wzbraniałam, prawie 20 miesięcy przed chemiami, przed operacjami, ale życie mi tak już uświadomiło, pokazało tak wyraźne znaki, że ja już nie miałam wyboru, ja po prostu zaryzykowałam. Kiedy opowiem Wam o tym, jeszcze o tej mojej operacji kiedyś w filmiku. Więc wracając do tego, gdyby ktoś nie pokazał, a właśnie ten cudowny doktor, fantastyczny, o wielkiej empatii, o wielkim sercu, nie tylko jako lekarz, jako dziadek, jako ojciec rodziny, to jest wspaniały mężczyzna. Ja od pierwszego wejrzenia, jak weszłam do gabinetu, to czułam ogrom energii, empatii w jego twarzy, takiego spokoju, takiego człowieka, który poświęca czas dla pacjenta, a nie pozbywa się go i tylko czeka, kiedy pacjent wyjdzie za drzwi. I właśnie on pokazał, jak usunął 5-kilogramowego guza komuś. I to było w telewizji. I dla tej osoby, co się tak bulwersuje, Teraz chcę pokazać, gdyby nie ten film, to mnie mogło już dzisiaj nie być. Dokładnie tak. Ten lekarz był moją szansą i nadzieją. Oczywiście ja zaryzykowałam, bo szanse miałam znikome. Też nie wiem, co będzie, ale na ten moment żyję. Dlatego myślę, że mój film może pomóc komuś. Ktoś zobaczy mnie, że ja żyję, że miałam taki stan, że już mnie nie chciano operować, a znalazł się ktoś, kto zechciał, kto zaryzykował, łącznie ze mną, bo to moja była decyzja, moje ryzyko. Jak Wam w filmie opowiem dokładnie, co mogło być, no to zobaczycie. Więc zaraz był odzew, bo ten doktor ma Facebooka, ma TikToka, tam było bardzo dużo wyświetleń pod jego filmem, podziękowań. Wszyscy byli zauroczeni tym lekarzem, chociaż go nie znali. Mi udało się go poznać, dotknąć osobiście, zobaczyć i poczuć tą energię i te niesamowite jego spokojne oczy, jakimi zawsze obdarowuje chorych pacjentów. Więc ja mogę być też nadzieją dla osób, które jej nie mają, bo bardzo dużo osób zaczęło pytać pod tymi moimi filmami i pod filmem, gdzie umieścił lekarz na swojej stronie tą naszą krótką rozmowę, więc myślę, że ktoś może skorzystać z tego szpitala, może poddać się temu doktorowi i być może uratuje się życie. Dlatego warto pokazywać i chciałabym być taką inspiracją dla Was, jeżeli mi się uda, a wierzę w to i każdy z Was wierzy, bo Wasze wpisy, moja rodzina, wszyscy w to wierzą. A słuchajcie, a ja co miałam przez ten mój cały czas tej mojej drogi ciężkiej? No wiarę. Naprawdę ona jest potrzebna. Wiele razy traciło się już wiarę. Moje dzieci straciły przez moment, bo też im powiedziano, że mamie już nic nie pomoże, mama już umiera. Odmowa w Katowicach była takim szokiem, no bo wiadomo, nie zoperują mnie, no to wiadomo, co będzie. A ja jestem. Jestem.
Miałam 20% szansy przed operacją. Nie zdążyłam się zapytać, bo wiecie, jak to przy wypisie szybciutko wizyty. Napiszę do tego doktora, bo myślałam, że jeszcze się spotkamy, że ja u niego będę musiała iść na jakąś wizytę, no ale niestety nie, bo nie ma takiej potrzeby. Teraz już przyszedł wynik, który właśnie miano mi go wysłać, ale mi nie wysłano. Dzisiaj dzwoniłam, będzie wysłany. Już jestem umówiona do Wrocławia na dalsze leczenie. Nie wiem, co mi tam zlecą, no wiadomo, co doktorzy zlecają, ale już posłusznie się poddaję, bo już teraz nie mam wyboru. Oddałam się w ręce lekarzy. Byłam przeciwna. Tak jak większość z Was, co mi pisało, podsuwało różne metody, to, tamto, siamto, wanto. Też nakręcę kiedyś o tym, co ja teraz sądzę. Po prostu w moim przypadku nie miało to szans, bo każdy nowotwór jest inny, każda osoba jest inna i wszystko jest inne i to, co może pomóc jednemu, niekoniecznie drugiemu. Także któryś raz z rzędu wymykam się. Wymykam się tej białej pani. Nie wiem dlaczego, czemu Bóg zdecydował, że jeszcze mam pobyć na tej ziemi. Może mam coś jeszcze do zrobienia, może mam coś jeszcze do zaoferowania, może mam być inspiracją dla kogoś, kto idzie taką drogą jak ja, trudną, beznadziejną i może wątpi w to. Nie wiem. Na ten moment nie wiem. Być może to kiedyś się okaże. Na razie, kochani, czekam, kiedy przejdą mi te bóle, bo naprawdę nie mogę się dalej poruszać. Do 2 godzin pofunkcjonuję. Jakoś z wyjściem na chwilę gdzieś, co muszę załatwić, to zaraz wracam. No niestety muszę się kłaść. Więc tak na razie funkcjonuję. No ale wiecie co? Nie to jest najważniejsze, że tak funkcjonuję. Najważniejsze jest to, że żyję, że jestem, że jeszcze mogę się pocieszyć tym życiem i być może miną mi te bóle i być może przyjdzie lato i będę mogła jeszcze wyjść, usiąść na rower, odwiedzić wiele osób, zaliczyć piękne miejsca i zatańczyć na placu dla seniorów. No, ale jeszcze troszeczkę, kochani, no, to trwa. Uczę się jedzenia, jestem jak niemowlak, muszę poznawać smaki, co mi nie służy. Ostatnio nie zjadłam to, co nie trzeba, zwymiotowałam goryczą taką, także no niestety robię eksperyment, ale nie da się tego przeskoczyć. Tak jak wspomniałam, miałam już po szpitalu 44, już mam 42. Słuchajcie, tu jestem niemowlakiem, już tak, no, paromiesięcznym dzieckiem, odnośnie jedzenia nic mi nie wolno, a tu jestem staruszką. Moje ciało zupełnie postarzało się o 20 lat. Jakbyście zobaczyli. Tak, nie przesadzam. Mówię szczerze, tak jak jest. Wiadomo, jak się schudnie tyle, to ciało jest, nie ma mięśni, nie ma nic. No, mogę sobie wyobrazić już jako siebie obraz staruszki. No, kochani, no na szczęście buzia jeszcze jest jako tako. Też jestem taka zmizerowana. No ale trzymam się, trzymam się mocno duchem. Jestem optymistyczna i czekam, jak mówię, na te bóle, które mi przejdą. I jeszcze tak na koniec powiem, że nie bójmy się pokazywać swojego życia, swoich nawet intymnych rzeczy. No są bardzo intymne, no to ja nie mówię, że już te, ale jeżeli mamy taką potrzebę podzielenia się, to dzielmy się z ludźmi. Kiedyś był taki program, nie wiem, czy pamiętacie, moje pokolenie pamięta, Szczygieł, to było takie rozmowy na dachu. I tam pojawiały się osoby, które miały w sercu jakąś tajemnicę, z którą żyły przez wiele, wiele lat, ale nie mogły z tym dalej żyć i też publicznie przed całą Polską wyznawały to z potrzeby duszy. Dlatego ja jestem dumna z siebie, z tego lekarza, z tego, że nagrał, bo to jego był pomysł, bo on ma swoją na Facebooku właśnie i tam taką stronę chirurg chyba Jacek, czy nie wiem jak tam, bo ja nie zawsze, wiecie, moja głowa nie zapamiętuje, ale on umieścił właśnie ten film. I ja jestem mu bardzo wdzięczna za to, że mnie umieścił, że ktoś może mnie obejrzeć. Jeżeli tylko komuś pomógł ten film, jeżeli ktoś z Was już zdecydował się iść do tego szpitala, do tego doktora i wyjdzie z tego tak jak ja, to proszę dajcie znać, napiszcie w komentarzu, czy warto pokazywać takie rzeczy. Ja wierzę, że warto. Więc kocham Was bardzo, kochani. Wy jesteście dla mnie, a ja jestem dla Was. Jesteście moimi przyjaciółmi, mimo że z daleka, mimo że Was nie znam, ale czuję Waszą energię, czuję wszystko to, co mi wysyłacie, każde Wasze słowo. Jeżeli czytam od Was, to czuję wibracje i to naprawdę się odczuwa w sercu. No to bardzo Was za to kocham. Wspierajcie mnie jeszcze. Jeżeli ktoś przy modlitwie swojej dołączy jeszcze krótką prośbę i wyślę ją tam w sercu dla mnie, to będę wdzięczna, bo ja wierzę w te cudowne energie, w te modlitwy.
W tą całą wiarę. Wierzę w Was, wierzę w siebie i bardzo Was kocham. No to tyle, kochani. Na razie. Buziaczki.